Hej, cześć, siemano wszystkim, ludzie, z tej strony Kingslayer, witam was w ostatnim odcinku maratonu D B D. Gramy dzisiaj ostatnim killerem, którego posiadam oczywiście, bo Demogorgona nie mam. On najwyżej będzie w drugim sezonie, jeśli go zrobię. No i wreszcie pani Plaga, którą czuję się dosyć pewnie. Mam dobre addony, mam dobre perki. Plus umiem nią grać. Powiedzmy, że umiem nią grać. Mam nadzieję, że się uda coś ugrać. Chłop wziął sobie ciasto ucieczkowe, ale myślę, że na wie-, niewiele mu się to zda. I kurczę, muszę powiedzieć, że ten maraton <clears throat> wydawało mi się, że to będzie krótko, że killerów jest paru, tam będzie szukało mecz po minutę i w ogóle, a tu dupa. Mecz szuka po dziesięć minut. Gierka jedna dziesięć minut, to to długo zajęło, bardzo długo zajęło moim zdaniem. Bo ile tam jest łącznie killerów? Tam chyba szesnastu, siedemnastu. To szesnaście odcinków, kurczę. Bez Demogorgona to jest, to jest całkiem sporo, muszę przyznać. A w międzyczasie jeszcze Need for Speed Heat wyszedł, to trzeba było coś nagrać, pograć. O, Suffocation Pit. Tak nie, nie, niezbyt mnie ta mapa raduje, muszę powiedzieć. Mm, tam raczej nikogo nie będzie. Także tu obrzygam sobie tego genika. Tu obrzygam gena. Tu obrzygam. Aha. Mamy tam surwów. Dobra, on już jest mocno zarażony. Także bomba na łeb. I do piwnicy zapraszam pana. Oni tutaj gena kręcą, zaraz do nich pójdziemy. Tamtego gena. Yep. Serio?
No dobrze. Jak chcesz leżeć, nie ma problemu. Oj, Billboy. You fucked up. Teraz <laughs> będziecie żygani tym zatrutym purge'em. Nikt go nie ratuje. What the fuck? To było ciekawe. W każdym razie cztery staki barbecue i trzech na haku. Został jeszcze Bilbong, który, który stwierdził, że uratuje sobie tego typa. O. Tutaj sobie ratujcie się, bardzo dobrze. Jesteście montowani jak lody Algida. Kręceni. To jeden w prawo pobiegł. Chłopie, ja cię chciałem tylko obrzygać. Dobrze, tam jest kolejny, ale to później. Pytanie, gdzie pobiegł? I guess I know. Jesteś znowu zarażony, gratuluję. Poproszę paletę. Idź tam, zdejmij ich, ja poczekam. Bardzo dobrze.
Więcej haków. Równa się więcej punktów. David, czy ty właśnie próbowałeś mnie zaflashlightować? Daj mi to. Ty berbeciu. Wsadzę ci tą latarkę w dupę. Cię powieszę na hak. Jak widzicie, nie bez powodu mówiłem, że czuję się pewnie plagą. Jest dobra. Jest bardzo dobra. Wystarczy ich wszystkich pozarażać i macie pełną kontrolę mapy. A jak oni to biorą, to i są głupi, bo tego się nie powinno brać. To bierzecie i ona ma po prostu was na daleko, taki na strzał, jak huntreska. Napiszmy G G. O! Za mało ich chase'owałem, bo ciągle tylko ich dojeżdżałem i było padanie. No, tutaj sabotaż. Ta chyba Nea była, ta? Ale od razu padła. I nawet nikt z haka nie uratował. Wystarczyło, żeby Bill po nią pobiegł. To on nie, stwierdził, że uratuje kolegę, który pewnie był z nim w premade'zie. Co skutkowało y, śmiercią Nei. Nie szanuję takich ludzi. Cóż, dalej punkty w spirytkę. Porozdaję. Bo ostatnio sprestiżowałem na poprzednim odcinasku. I trzeba odbić trochę perków i leveli, nie? O, Entliczek, Pętliczek, bardzo spoko perk. No. Także tutaj zamiast Iron Graspa. Sobie już od razu jakieś tam wyekwipuję. No i cóż tu mówić. Ograliśmy wszystkich szesnastu killerów, których posiadam, oprócz Demogorgona. Bo ja go mogę w sklepie jedynie kupić. Ale na razie mi się nie śpieszy.
No i w sumie co? To by byli, to by byli wszyscy killerzy. Jak widzicie, jak widzieliście. Mam nadzieję, że się maratonik podobał. Dzięki za wszystkie łapeczki, które były, wszystkie wyświetlenia. Nowe subiki nawet, które przybyły, bo cztery aż przybyły od czasu zaczęcia, zaczęcia maratonu. No i cóż, jeżeli się podobało, standardowo łapeczka. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam do kliknięcia subskrypcji, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych filmików. I wejść sobie na kanały podane w opisie i również je zasubskrybować, bo tam też są filmiki. Także co by było. Dzięki za oglądanie maratonu i do zobaczenia w kolejnych seriach. Bye bye.